Najczęściej naprawiamy, teraz już trochę rzadziej te skrzynie, we Fusionach właśnie ze Stanów. To te skrzynie były montowane w Ford Escape miał taką skrzynię. Teraz jeżeli mamy już przewróconą, to tu mamy korek spustowy oleju. Tutaj, no tu są korki do sprawdzania ciśnienia, ale to potrzebny by był diagram, żeby Wam pokazać. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał, żebym taki diagram powiedział, czyli za co poszczególnym tym otworem można który kosz sprawdzić, to napiszcie w komentarzu test ciśnienia, a wyślę Wam taki skrypt z takimi informacjami.